Hej, jestem Sandra, słonecznie pozytywna. Dołącz do rodziny promyków, subskrybując ten kanał. Witam się z Wami w kolejnym vlogmasie i mówię to ze wzdychnięciem, ponieważ szóstego ani siódmego grudnia nie nagrywałam dla Was vlogmasa, ponieważ szóstego grudnia to były Mikołajki. Miałam lazy day, cały dzień przeleżałam w łóżku, spędziłam czas z mamą, zaczęłam oglądać koreańską dramę z nią, a potem jeszcze oglądałam film Czarownica dwa na Polsacie. I tak w sumie to nic ciekawego nie robiłam. A wczoraj w sumie też nic ciekawego się nie działo i nie miałam totalnie weny do nagrywania, więc wybaczcie mi bardzo, ale wracam z pozytywną energią i mam nadzieję, że ten vlogmas będzie ciekawszy i prawdopodobnie znowu będzie z dwóch dni, ponieważ dzisiaj zaczęłam go nagrywać, słuchajcie, już po południu, zaraz będę sobie robić obiad. Jak widzicie, jestem pomalowana i mam trochę pozakręcane włosy, już zaczęłam dużo gadać, bo już mam energię, Boże, jak się ucieszyłam, że zaczęłam do Was znowu gadać, ale chodzi mi o to, znaczy, nie, poczekajcie, zaraz wam opowiem, zaraz wam opowiem. Mam nadzieję, że dobrze mnie widać. W każdym bądź razie, <laughs> w każdym bądź razie, jeśli chodzi o moje włosy i ich skręt, to słuchajcie, stwierdziłam, że spróbuję wydobyć z nich skręt. Wspominałam wam o tym w poprzednim vlogu yy, pod koniec, jak robiłam haul zakupowy, gdy pokazywałam produkty do włosów. I słuchajcie, powoli się udaje, więc myślę, że jest duża szansa. Zapomniałam wam jeszcze powiedzieć o jednej rzeczy, gdy mówiłam o swoich włosach, bo też w sumie mi ta rzecz uleciała. Chodzi po prostu o to, że w dzieciństwie, gdy miałam tak trzy cztery lata, to końcówki włosów mi się podkręcały. Więc tym bardziej uważam, że jest szansa, żebym te włosy miała kręcone. No i słuchajcie, zrobiłam wczoraj małe zamówienie na pewnej stronie i zamówiłam sobie jeszcze mocniejszy żel do stylizacji, żeby te loki się trzymały. Zamówiłam sobie jakieś olejki, jakąś odżywkę proteinową i jakiś olejek eteryczny, dzięki przez... który ma mi pomóc, żeby włosy się tak nie przytłuszczały i tak dalej. W każdym razie na pewno Wam te zakupy pokażę, jak przyjdą. Więc tak, to chciałam Wam opowiedzieć o moich włosach. Wczoraj myłam włosy metodą O M O. Tak, dopiero się wszystkiego uczę, ale jestem podekscytowana, bo to nawet nie jest tyle, że bardzo, znaczy, no w sumie zależy mi na tym, tak? Chciałabym, żebym miała te kręcone włosy, bo mi się bardzo włosy kręcone podobają. Najbardziej jak są tak właśnie upięte jakiegoś koczka, gdzieś te kos... O Boże, uwielbiam. Ale chodzi o to po prostu, że jak już sobie postanowię jakiś cel, to do niego brnę, po prostu lecę, więc tak, po prostu chcę spróbować i chcę przekonać się i upewnić w tym, że naprawdę się mi uda, nie wiem, jakoś tak. Dobra, słuchajcie, skończyłam niedawno lekcje zdalne, teraz będę sobie robić ten obiad i myślę, co tu jeszcze do Was opowiedzieć, bo w sumie nie widzieliśmy się dwa dni, yy, tak. A, jutro idę do szkoły znowu i yy, mamy prawdopodobnie robić jakieś figurki z masy solnej czy coś takiego, zamiast y, uczyć się programu graficznego. Nie no, słuchajcie, ja się w sumie cieszę, bo ja uważam, że każdemu przyda się trochę takiej rozrywki, zabawy, więc myślę, że to jest fajny sposób. Dobra, teraz sprawdzę, czy w ogóle mnie to dobrze nagra. <laughs> Wiem, że teraz tak szybko gadam, możecie w ogóle nie rozumieć, co ja mówię, ale się tak podekscytowałam. Pokażę wam zaraz, jak sobie ustawiłam y, światełka y, i jak położyłam kocyk, chociaż powiem wam, że miałam mały problem, jeśli chodzi o położenie kocyka, ale dobra, zaraz, zaraz. A więc tak położyłam sobie ten kocyk, po, po prostu go zawinęłam, y, złożyłam go na pół i położyłam tutaj, gdzie sobie siedzę. Potem jak coś, to będę mogła się oczywiście nim przykryć. Na moich stopach są już papuszki, ka <laughs> kapcie po prostu świąteczne, zimowe. Dzisiaj je sobie przełożyłam, bo poczułam wreszcie wenę, że chcę je nosić. Teraz światełka. No i dobra, słuchajcie, tutaj mamy światełka. E, ogólnie wcześniej były na lusterku, ale mi się nie podobało, jak się odbijało, jak się po prostu odbijało w lusterku, bo oczy mnie bolały, jak patrzyłam na to. Także tutaj mi idzie od kwiatka, o góry. To i tak zrobiłam, żeby ten słoń jakby po prostu z tej trąby taki, wiecie, magia leciała i tutaj dalej leci, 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 leci. I tutaj do kwiatuszka. O, i z kwiatuszka chciałam, żeby też tak mniej więcej wychodziło, że też jakby jakaś magia czy coś w tym stylu. A tutaj standardowo zostawiłam te swoje ananaski, ponieważ stwierdziłam, że yy, tak, są co prawda wakacyjne, bo to ananaski, ale yy, nie wiem, czemu tak zrobiłam. W każdym razie po prostu podoba mi się ich światło, że jest takie delikatne i tak, niech już tak po prostu zostanie. Okej, mam nadzieję, że w miarę mnie dobrze widać, dosyć bardzo się zgarbiłam, no ale trudno, bo tak na szybko ustawiłam ten kadr, bo zaraz idę dosłownie robić sobie obiad, bo jestem już tak bardzo głodna. Chociaż myślę, że najpierw pójdę z psem na dwór i wrzucę śmieci. Dobra, słuchajcie, czas na kalendarz adwentowy, wybaczcie, ale otworzyłam dwa okienka z szóstego i siódmego grudnia, bo już nie mogłam się powstrzymać. A dzisiaj mamy ósmego grudnia, więc otwieramy. Wow, słuchajcie, jak ładnie otworzyłam. Dobra, co tu mamy? Śnieżynkę. Cudownie, cudownie. Okej. Bardzo dobre. Jak zwykle mleczna czekolada. Odezwę się do Was za jakiś czas. Jakiś czas temu wróciłam od cioci, ponieważ byłam wydrukować sobie referat na elementy prawa i C V, ponieważ do projektu okazało się, że muszę napisać C V. Teraz siadam przed komputerem, ponieważ muszę zrobić projekt na reklamę, mam jakieś tam logo zaprojektować dla salonu fryzjerskiego. E, powiem Wam szczerze, nadal nie mam pomysłu, e, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. E, I co jeszcze miałam powiedzieć? A jeszcze, że niedawno pranie poskładałam. No i to by było na tyle na razie. Tak jak mówiłam, w dzisiejszym dniu pewnie dużo po, nie ponagrywam. Sorry, jeśli macie jakieś trzęsienia, ale mój statyw niezbyt stabilnie stoi. Em, ale jutro... Co jest?
Oh my god! Ej, wiecie co, nie wiem o co chodzi, ale ostatnio mój komputer szaleje. Znowu sterownik ekranu przestał odpowiada- odpowiadać, ale odzyskał sprawność. Jakiś sterownik nie widać. Nie wiem, co się dzieje, nagle po prostu ekran mi się wyłącza albo jakoś ścina, jakieś takie dziwne rzeczy się dzieją. Nie wiem, o co chodzi. Uff, znowu się przestraszyłam. Mam nadzieję, że jutrzejszy dzień będzie bardziej interesujący, no bo mamy robić tą masę solną w szkole. Może uda mi się coś ponagrywać? Nie wiem, zobaczymy. Poza tym to będzie fajna zabawa. Myślę, że dziewczyny będą nawzajem siebie nagrywać. <laughs> Dobra, nieważne. E, znaczy no, <laughs> Jezu. Słuchaj, już widzicie, małą przerwę miałam i, i już nie wiem, co, co mówić. Dobra, ja tutaj biorę się za projektowanie. Jeszcze powinnam zrobić drugi projekt, ale chyba nie zrobię. Pierwszy raz od pierwszej klasy na jeden przedmiot będę miała opóźniony chyba projekt, bo po prostu tak totalnie nie mam pomysłu. Mam zrobić jakąś fotografię, ale słuchajcie, totalnie nie mam pomysłu. Jest taki rzucony temat, że ja nie wiem, jak to w ogóle zrobić. I ja czasem mam też problem, jak jest narzucona taka duża dowolność. Ja jednak lubię, jak mam czasem coś powiedziane, na przykład czy kolorystykę, czy, czy, czy font, czy, czy właśnie nazwę, czy cokolwiek po prostu. Jak jest coś tak... Och, dobra, dobra, mm, robię logo. Widzimy się potem, prawdopodobnie jak będę zrobić coś ciekawszego.
Ogólnie śmieszna sytuacja, ale włączyłam sobie Wyspę Gier znowu gry kropka p l i postanowiłam, że zagram sobie w gry z dzieciństwa. I teraz sobie tak gram i mam takiego cringe'a, mówię, Jezu, co oni tworzyli dla dzieci, niektóre gry w ogóle. <laughs> Śmiesznie, śmiesznie, ale, ale fajnie, tak nostalgicznie, ale w przyjemny sposób. Tak, także gram dalej. <laughs> Witajcie w kolejnym dniu. Jak mogliście zobaczyć w szkole, rzeczywiście dzisiaj robiłam tą masę solną. Ogólnie czas w szkole dzisiaj szybko mi nawet popłynął, fajnie było. Była taka świąteczna atmosfera. Także teraz otworzę razem z Wami kalendarz. Pokażę Wam, co zamówiłam na swoje włosy, bo byłam niedawno w paczkomacie i będziemy się powoli żegnać. Który my dzisiaj mamy? Ósmy, dziewiąty. Szukamy dziewiątki. Także otwieram. O, taki typowy świąteczny wzór, czyli taki jakby, nie wiem jak się to nazywa, ale taka jakby jeżyna z takimi liśćmi. No nieważne, zjem po prostu. Czekoladka zjedzona, także teraz Wam pokazuję, co zamówiłam. Więc mam tutaj naturalny olejek eteryczny eukaliptusowy. I tak jak w pierwszej części Wam wspominałam, będę go łączyć z olejem i mam tutaj olej z Green Pharmacy, olejek łopianowy ze skrzypem polnym. Także będę sobie podgrzewać i potem kilka kropelek tego wkrapiać i robić po prostu olejowanie, wcieranie w skórę głowy, żeby włosy po prostu zaczęły mi szybciej rosnąć i też się odżywiły przy okazji. Ja już od dłuższego czasu miałam ochotę na olejowanie włosów, ale nie znalazłam do tej pory jakiegoś fajnego olejku, czy tam jakby zbioru olejów, więc dopiero teraz będę mogła znowu rozpocząć, bo ja olejowałam włosy kiedyś, ile to lat temu było? pięć lat temu? No w każdym razie dawno to było i to olejowałam olejem rycynowym. On był bardzo ciężkim olejem, więc tak. <laughs> Dobra, i dwie ostatnie rzeczy. Tutaj w ogóle bardzo mam teraz, że tak powiem, mokre te rzeczy, bo bardzo zmarzły, bo były w tym paczkomacie, a tu jest ciepło, więc tak jakby się ogrzewają. <laughs> Więc tutaj mam Syoss Power Hold Gel.
No i to jest taki stylizator, żeby po prostu podkreślić loki, e, więc dzisiaj myślę, że go wypróbuję, bo będę, będę myć włosy. I tu mam proteinową magnolię, odżywkę do włosów o średniej porowatości z firmy Anwen. E, tak, wydaje mi się, że mam średnie porowate włosy. Słyszałam, że też proteiny dodaje, dodają takiej lekkości, sprawiają, że skręt się bardziej wydobywa. No więc spróbuję, mam nadzieję, że to pomoże. Jestem dopiero na początku swojej drogi włosowej, ale jeśli będę widziała na przykład po miesiącu, czy tam za więcej czasu, bo oczywiście daję sobie czas na te swoje włosy, to może i nagram dla Was jakiś filmik o tym, jeśli też się doedukuję o tym wszystkim, bo ja dopiero jestem bardzo początkująca, ale mam taką naprawdę wenę i otwartość umysłu i tak pochłaniam tą wiedzę i co nowego tylko przeczytam albo gdzieś zobaczę o, właśnie o włosach i o wydobywaniu skrętu, to już w ogóle to mam takie, jak widzę u koleżanek jakieś kręcone włosy, to się zaraz tak jaram i zaraz im chcę po prostu podpowiadać, co by mogło używać albo jak to zrobić, żeby ten skręt był lepszy. No, także już takie, także po prostu trochę już zaczynam po prostu, także po prostu już z tego powodu zaczynam szaleć, <laughs> ale w takim pozytywnym sensie oczywiście. Yy, dobra, więc to by było tyle z moich zakupów. Wiem, że nie, nie jest tego dużo, ale tak chciałam na początek takie najważniejsze rzeczy. E, obejrzałam dzisiaj dramę koreańską, no w ogóle jak szybko przeskoczyłam tematy z włosów do oglądania serialu. E, więc tak, dzisiaj obejrzałam kolejny odcinek serialu e, koreańskiego e, o, mm, It's Okay to Not Be Okay. E, bardzo fajny, powiem Wam, że znowu się wciągnęłam, te koreańskie dramy to zawsze mnie po prostu tak zaskakują. Od pierwszego momentu, pierwszego odcinka już po prostu akcja się rozgrywa, jest znowu jakaś tajemnica, coś tam, no po prostu ekstra. No i oczywiście wątek miłosny. Ehm, dobra, słuchajcie, więc w dzisiejszym dniu zbyt wiele do Was nie pogadałam, no bo większość dnia w sumie byłam w szkole, potem byłam zmęczona, jadłam obiad, właśnie obejrzałam tu trochę, potem właśnie byłam ten, no tak wyglądał dzisiejszy dzień, tak niezbyt mm, pro, ym, po prostu nie miałam zbyt wielu rzeczy do ym, opowiadania Wam, y, ale mam nadzieję, że za niedługo będzie więcej, no bo jeszcze muszę przecież choineczkę wyjąć i przystroić, no i jeszcze musimy kakałko zrobić, bo Wam obiecałam, a jeszcze tego nie zrobiłam, jakąś maseczkę na twarz, także wszystko powoli, a jeśli chcecie, to pokażę Wam któregoś dnia na przykład jak teraz te swoje włosy myję, czy tam pielęgnuję, żeby też może sobie uwiecznić tą historię. Ale jeśli Was interesują już na ten moment moje włosy, to pokazuję Wam za każdym razem rezultaty na moim Instagramie. E, tak, e, tak, więc na relację wrzucam Wam po prostu, e, jak w, w, udało mi się na przykład wydobyć skręt, też się nie udało. Dopiero były dwie próby, jeszcze nie mam tego wyróżnionego w relacjach, ale myślę, że teraz po tym trzecim myciu, po użyciu tego stylizatora zrobię właśnie taką relację, żebyście mogli też sobie na bieżąco śledzić. No, także to by było chyba na tyle. Dzięki, że oglądaliście tego vloga. Ja jestem Sandra, słonecznie pozytywna. Dołącz do rodziny promyków, subskrybując ten kanał. To pa!